Witam serdecznie w tym nietypowym niedzielniku, bo podsumowującym cały miniony piłkarski rok. Rok się skończył, działo się bardzo dużo, zwłaszcza w P Z P N, czemu poświęcimy osobny segment. Ja dziękuję od siebie za wszystkie suby i łapki w górę, które przybyły w tym roku. Zachęcam do lajkowania, łapkowania, komentowania. I cóż, lećmy z tematem. Jeden mecz w tygodniu, zapraszam. A rok, jak zawsze, zaczniemy od stycznia. W styczniu Polacy byli po mundialu, z reprezentacją pożegnał się Czesław Michniewicz pod naporem w sumie mediów, a nowym selekcjonerem został Fernando Santos, który od początku zapewniał, że jest Polakiem i żeby traktować go jak jednego z nas. No to było tak naprawdę wydarzenie miesiąca, więc lećmy tak szybko do lutego. W lutym Lech awansował do jednej ósmej Ligi Konferencji i został pierwszym polskim klubem grającym tak wysoko od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku, więc no w lutym mieliśmy naprawdę ogromny sukces w piłce klubowej. W tym samym miesiącu Messi został najlepszym piłkarzem roku. Marzec również obfitował w klubowe sukcesy. Lech, pokonując Djurgården najpierw trzy do zera, potem dwa do zera, awansował do ćwierćfinału Ligi Konferencji. Niestety w piłce reprezentacyjnej nie było tak kolorowo. Santos z reprezentacją zadebiutował, niestety w debiucie przegrał z Czechami trzy do jednego. Na otarcie łez wygrał w kolejnym meczu eliminacyjnym Euro z Albanią. W kwietniu niestety Lech odpadł z Ligi Konferencji po dwumeczu z Fiorentiną. Niestety wygrana poznaniaków we Florencji nie, nie przyniosła skutków pozytywnych, ponieważ zadecydowała wysoka porażka w Poznaniu. Maj, jak to zwykle koniec tej połowy roku, obfitował wiele mistrzostw kraju. W maju po raz dwudziesty w historii Legia zdobyła Puchar Polski, pokonując Raków Częstochowę w finale, oczywiście po serii rzutów karnych. Natomiast na trzy kolejki przed końcem sezonu Raków zapewnił sobie mistrzostwo kraju. O pierwszym w historii klubu mistrzostwie przesądziła porażka Legii z Pogonią. W Hiszpanii na cztery kolejki przed końcem sezonu Barcelona zapewniła sobie dwudziesty siódmy tytuł w historii, a Robert Lewandowski, zdobywając dwadzieścia trzy bramki w sezonie, został królem strzelców La Ligi. Również w Anglii Manchester City dziewiąty raz w historii i piąty raz w ostatnich sześciu latach został mistrzem kraju. I w tym samym miesiącu City pierwszy raz wygrało Ligę Mistrzów, pokonując w finale Inter jeden do zera. W czerwcu reprezentacja Polski pokonała towarzysko Niemców, a później w spektakularny sposób przegrali wygrany mecz z Mołdawią trzy do dwóch. W lipcu piąty raz w historii i pierwszy raz od dwa tysiące ósmego roku Legia sięgnęła wreszcie po Superpuchar Polski, pokonując w finale nikogo innego, tylko Raków Częstochowa, w żaden inny sposób, tylko po serii rzutów karnych. We wrześniu mieliśmy do czynienia z przewrotem w reprezentacji Polski. Polska pokonała Wyspy Owcze, ale przegrała z Albanią, co poskutkowało tym, że Santos pożegnał się z posadą, a nowym selekcjonerem niestety został Michał Probierz.
W październiku Legia zagrała z A Z Alkmaar i tutaj mieliśmy największą zadymę, jaką pamiętam w historii Ekstraklasy i polskiej piłki. Mianowicie legioniści byli atakowani przez ochronę i policję w Alkmaar, a Josue i Pankow zostali nawet aresztowani i do kraju wrócili dopiero drugiego dnia. W tym samym miesiącu nasza piękna reprezentacja pokonała waleczne Wyspy Owcze i zremisowała z Mołdawią, a Messi zdobył ósmą złotą piłkę w karierze. W listopadzie nasza kadra zanotowała remis z Czechami i straciła szansę na bezpośredni awans do Euro. Zostały nam baraże, które też również w listopadzie rozlosowano i okazało się, że Polska po ewentualnym pokonaniu Estonii w finale zmierzy się z Walią bądź Finlandią. I na koniec roku Legia awansowała z grupy Ligi Konferencji pierwszy raz od dwa tysiące siedemnastego roku. W kalendarium tego roku to tyle, a teraz skupmy się na aferach związanych z P Z P N-em. Początek tego roku był naznaczony niestety aferą premiową. Tutaj dla przypomnienia chodzi o to, że podobno w czasie mundialu, czyli jeszcze w grudniu, piłkarze mieli dogadywać się między sobą już w Katarze odnośnie podziału premii, którą rzekomo obiecał pan premier ówczesny Mateusz Morawiecki. Chodziło tu chyba około czterdzieści milionów złotych. Rzekomo sztab Michniewicza miał biegać w nocy po hotelach i zbierać od piłkarzy numery kont. Głos w tej sprawie zabrał również największy i najlepszy przyjaciel Czesława Michniewicza, Krzysztof Stanowski. Zasugerował on, że to Lewandowski naciskał w sprawie podziału premii i chciał tego nierównego podziału. Miało mu chodzić o to, żeby najwyższą premię w pierwszej kolejności otrzymały osoby, które grały najwięcej na mundialu. Afera skończyła się tak, że na pierwszą konferencję Santosa nie poszedł Lewandowski, nie poszedł nikt ze sztabu. Pojawił się nawet Skorupski wcześniej, ale poszedł młody Ben Lederman, który w całej aferze nie był zaangażowany, nie było go nawet w Katarze. A do całego wątku afery premiowej odniósł się Lewandowski dopiero w wywiadzie z Mateuszem Święcickim jakiś czas po całej premii, po całej aferze premiowej, co też było mu zarzucane, że nie podjął tej rękawicy od razu, tylko zwlekał z odpowiedzią. W tamtym roku wydarzyła się również afera alkoholowa i to w czasie tego haniebnego meczu z Mołdawią w Kiszyniowie. Na pokładzie samolotu lecącego do Mołdawii i z Mołdawii miał znajdować się Mirosław Stasiak, czyli działacz, były działacz P Z P N u skazany za korupcję. Na światło dzienne zaczęły również wychodzić nagranie, jak, jak ówczesny działacz pełni rolę wodzireja na biesiadzie działaczy P Z P N u. Również Stanowski w swoim programie Stanowisko opublikował nagranie, na którym widać, jak Mirosław Stasiak śpiewa sobie z Wojciechem Gąsowskim. Tutaj w czerwcu miała jeszcze miejsce jedna wpadka organizacyjna, mianowicie w meczu z Niemcami na pożegnanie Jakuba Błaszczykowskiego. Na trybunach pojawiły się takie harmonijki do kibicowania, na których był niestety, ale błąd ortograficzny. Złóż harmonijkę i uderzaj w dłoń. I uderzaj było napisane z tym błędem. Taka mała, mała wpadka, ale jednak. Kolejny kamyczek do ogródka P Z P N u. A jak już jesteśmy w temacie Stasiaka i korupcji, no to w spocie promujący siedemdziesięciolecie Pucharu Polski na jednym z ujęć widać Antoniego Fijarczyka, który za korupcję został usunięty ze struktur P Z P N u. A koniec roku przyniósł nam zwolnienie Jakuba Kwiatkowskiego i wypływanie kolejnych tematów. Kulesza całe zwolnienie oczywiście zrzucił na barki Michała Probierza, który rzekomo miał stwierdzić, że nie ma zamiaru pracować z tak doświadczonym pracownikiem.
I tutaj też warto powiązać pewne wątki, mianowicie Kwiatkowski, kiedy nie był jeszcze prezesem T V P Sport, bo chyba ostatnio nim został, był współpracownikiem Meczyków. I tutaj Tomasz Włodarczyk z Meczyków ujawnił też aferę no, o tym, jak polscy działacze zachowywali się na mundialu w Katarze, że tam przewozili kabanosy i wódkę, więc no chyba wiadomo, kto był tym tajemniczym informatorem Włodarczyka, no nie? Oczywiście P Z P N przemycanie wódki i kabanosów tłumaczy tym, że miało to na celu umocnienie pozytywnego wizerunku Polski. To są niesamowite asy w tym P Z P N-ie, jednak życzę im, żeby byli tam jak najkrócej. Ode mnie w tym odcinku to tyle. I tak wydaje mi się, że nie wszystko powiedziałem, że dużo rzeczy pominąłem, ale i tak dziękuję Wam za ten rok, za te suby, za te dwieście tysięcy wyświetleń z ubiegłego roku, no to, to jest dla mnie bardzo dużo. I cóż, ostatni dziennik w tym roku, ale widzimy się już w nowym roku. Także wszystkiego dobrego, szczęścia i widzimy się w niedzielę. Trzymajcie się.